Czyli stół jedzie do góry, do około połowy rzepki.
Na przykład Macieja manipuluje. Widzę, jak na przykład Macieja manipuluje. Agnieszka?
Mamy ręka na brzuch numer jeden.
Jak ty sobie radzisz? Tak? Bez problemu?
Numer dwa, uginamy kolana. I teraz strona bolesna, bezbolesną przekładamy.
A tu?
Koparka. Zabieramy do góry i rotacja, znaczy zgięcie boczne. Podpieramy kolanem. Zabieramy pacjenta do siebie. Zabieramy pacjenta. Głowa do góry lekko. Poprawiamy. Chwyt na kolanie, druga ręka tutaj. I spadamy tak nisko, żeby miednica była ustawiona w pionie. Ok.
Cały czas kontynuuję.